To jest! Gul, ty jesteś pierdolnięty! Pierdolę cię, gul!
F trzy. E, s- e, dwieście dziesięć.
No
Bez shaderów, no oczywiście. dwieście.
No nieźle, Bartek, no nieźle.
Ty, to Ja no.
A co? A,
Game mode jeden.
Okej, nie, nie, wychodzę, wypierdalam. Nie, wypierdalam, nie.
Dobra, pierdolę, to gram.
Wyjebane, nie, wyjebane mam.
Pierdolę, to nie gram.
Wypierdalaj, chuju.
Patrz, żeby piwo pili, patrz, żeby piwo pili.
Ło.
Jeju.
Kto tam pierdnął? Ktoś tam pierdnął?
To ja się pierdolłem.
Ty, a to jest ten villager i mi? Jest. O kurwa. Ja.
Juhu! Juhu! No i chuj mi w dupę.
Taki... Oj.
No i bracie gra skauta w drugiej.
Po co ty grasz scoutem?
No nie wiem. Ty, nie da się cofnąć tego! Nie da się tego cofnąć!
Jak nie? Co nie?
Nie da się... Dobra, my restartuję kompa.
A co ty ro...
O, robi?
Kurwa mać. Stary wyjadacz w końcu się uruchomił. I chuj ci w dupę guli. Kurwa, jeden frag, jeden frag.
Ja pierdolę.
No musi, musimy!
On wygrał kurwa na Navi?
Emerytura wygra.
Mi. Ada!
Nie no, proszę, tylko nie to. Zabije mnie. No, odsuń się. No kurwa! Zjebie pierdolony.
Ja nie wiem, czy oni paki nie mają.
Dobra, chuj ci w dupa. Dobra, ja ze dwóch.
No dwieście szesnaście.
Nie no, szyjki, kurwa!
hej.
Nie wiem, wy gadacie, ja nie słyszę kroku.
No ale co z tego? Dobra, babcia, skąd? Nie drij się.
Się nie do. Nic i no dziennie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, a i no łażenie. Co to kurwa ma być?
Dobra, uspokój się.
No.
Jakie nasze dwa?
O!
Tak, lubisz jak się smyram? Tak. O, piękny kot, piękny.
Lubię, jak mnie smyrasz.
Dobra, wypierdalaj, bo gram.
Co ty tu kurwa ino skubiesz? Coś co nakupił narkoman y, tego?
Babcia, daj mi spokój, to jest moje.
Ja się pytam, coś przywiózł dać.
Nic że se nie przywiózł.
Ty będziesz mi kurwa godał o pożyczaniu, czekaj.
Ty patrz, ty
No, no z debilem, no.
Po angielsku do niego dawaj. Zapytaj się go o
Hello, my friend. How are you?
Ale
Kurwa.
Avengersi.
Kurwa, jest, pa jaki gang idzie, stary.
Gacuś.
Który to może robić?
No, Hejs może robić
Kurwa, zamknij ryj!
Zamknij ryj. Kurwa, zamknij.
Ja pierdolę, gulash, jaki ty jesteś zjebany, nie? Oby ci kurwa, opie, Kurwa, oby ci kiedyś kutas nie stanął, jak będziesz pierwszy raz w dupie.
robię? Co ci robię?
Aj Boże. Pulpet, kurwa, ciekawe, czy mi tak powiesz w oczy, kurwa.
Powiedziałbym ci, i bym ci wyjebał.
No na pewno.
Chłopie, jestem trzy razy większy od ciebie, chłopie.
Ja, dla- Na pewno.
A ty kurwa ważysz jakieś pięćdziesiąt kilo.
Aha, to imię on mnie, ta, to mnie tak zna, kurwa? Nie, on nie zna. Ja bym go rzucił, kurwa, w pole.
<laughs> Chyba byś ten tylko ziemniaki przerzucił tam u siebie na chacie. Chłopie.
Ja pierdolę, ale to jest głupie, nie? Jak tak można gadać z kolegą, kurwa? Ja pierdolę, czekajcie, w szkole też tak do, do innych gada.
Nie chcę nic mówić, ale ja bym się zabił, nie? Killem.
No i właśnie to jest to, nie? Że to jest ta...
Wyjeżdżać, kurwa, ode mnie! Zbijam smokę, zbijam smokę.
Yeah.
Go,
Go, yeah, go, go five, nine seconds. Fucking idiot.
Dick suckers.
Ja, dick suckers, kurwa. Kurwa, pedał jebany.
Next time maybe six middle. Fucking
Bo P K L P.
Ej, to kurwa. To kurwa, chodź,
Ten raszuje, kurwa, debil.
No debil, nie?
Co ty z- zajebał, blядь? O.
Ale mam czerwonego chuja. Po tym ruchaniu. Znaczy,
Jezu, kurwa, chuj mnie to obchodzi, że masz czerwonego chuja.
Fryer, fryer, air me to the fire, bring to the fire, and tell me where we go.
Wsiadł do auta, nie? Dali, dali mu jakiś rozkaz, żeby mnie zostawił, nie? Piesek, kurwa jebany, się posłuchał, kurwa, a ja, kurwa, chłopie, ja wychodząc z domu, już mi się tak chciało srać, kurwa, żebym na podsłuchu, nie? I kurwa, i kurwa, chłopie, i się wysrałem, kurwa, na komuś na pole, kurwa, chłopie, nie? I spierdoliłem do chałupy, kurwa. Poważnie ci gadam, poważnie ci gadam, przysięgam. I umieli mnie zakuć w kajdanki, kurwa, nie? I złamałem mu palec, kurwa, po czym, kurwa, wsiadłem do auta i, powiedzi- i, i byłem taki naćpany, nie? Że powiedziałem im, dawać, wysiadamy, kurwa, ale zrobię wam loda, nie? I, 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 i chciałem mu wyjebać z buta, kurwa, w ryj i uciekać, kurwa, nie?
Paki, szyki, stiki, wnyki, byki, triki, dragi, specyfiki, grube pajdy, scyzoryki. We krwi białe Nike, lamus, głowa hajki, w chuju mamy lajki, bułgarki, Chinki, tajki.